Zbieracz, a w dzisiejszym odcinku mam dla was sklep. Mamy tutaj sobie ludzika. Tutaj stoją strażnicy. Ludzik sobie przychodzi. Uuu, chciałbym wziąć to coś. Okej, to pójdę do kasy. Poproszę to coś. Okej. To będzie gdzieś 20,99. Proszę. Dziękuję. Op, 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 op. Do widzenia, dziękuję. Kupmy 3 dni później. Dzień dobry. Ile kosztuje ten dmuchaniec? 500 zł. To bym go kupił sobie. A, proszę, dziękuję. Hop, hop, hop. Hui, boing. Boing. Wchodzę na zjeżdżalnię. Ui. Boing, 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 boing. Dobra, kolejny. 5 dni później. Hao. Kupiłbym sobie kawunię. Kawunię. Kawunię poproszę. Dziękuję. A chwilka, chciałam jeszcze zapytać, ile kosztuje to. Ten tenis do ping-ponga. 3000. To już go nie chcę. Dziękuję. Do widzenia. Już tu był ostatni raz. Kim ty jesteś? Lord Garmadon. Ani się jeszcze. Pciu! Pciu, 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 pciu. Kaka! Jestem król! Nie żaden Garmadon! Kaka! Dziękuję za nową bluzę. Dziękuję za mnie. Do widzenia, dziękuję. Pa!